Mokre Łapska T V, witam. Moje gurami. Dopiero co pokazywałem wam filmik o skalarach, które wzięły się za gody. A tu proszę, proszę, od dwóch dni zauważyłem godowe, stricte godowe zachowanie gurami plamistych. Eee, co jest w tym fajne? To jest moja dorosła para. Postaram się je pokazać jakoś ostro. Eee, w tym, że oto rogu gurami wymyśliły sobie gniazdo. Gurami składają jajka pod powierzchnią wody. Najlepiej w jakimś zacienionym miejscu, tam gdzie jest kupa roślin pływających. Jeżeli macie kupę roślin i gurami w, w tymże akwarium, możecie spodziewać się, że gurami y, będą chciały się rozmnażać. Ja nie wiem, czy one właśnie przed sekundą nie złożyły ikry. Natomiast co jest fajne i co chciałem naprawdę pokazać, słuchajcie, gurami plamista to nie jest ryba o jakichś imponujących kolorach, ale patrzcie na to, co tutaj się dzieje. Jakie barwy. Ja nie wiem, te ryby chyba właśnie składają ikrę. Jakie barwy, o których w życiu byśmy nie pomyśleli, że gurami może przybrać. Słuchajcie, te, te ryby są w tym momencie, ee, no na pewno to widać, ale na żywca na pewno wygląda to jeszcze lepiej, jakoś takie granatowo-turkusowe. I oczywiście to, czego w życiu po gurami byśmy się nie spodziewali, robią się nieco agresywne nawet. Postaram się oddalić z kamerą, żeby ich nie straszyć. Oczywiście tak samo jak w przypadku skalarów, nie mam najmniejszego zamiaru wychowywać tego narybku, bo nie mam gdzie. Ale sprawa jest ciekawa. Był jeden smutny wątek. No, smutny, życiowy. Straciłem trzy moje gurami, dwa plamiste, nie, przepraszam, dwa moje mozaikowe gurami. Patrzcie, w jakim uścisku te ryby odbywają gody. Patrzcie, co tu się dzieje, rany boskie. Ja już to kiedyś widziałem. Natomiast <laughs> wygląda to trochę tak, jakby jedna ryba próbowała udusić drugą. W rzeczy samej chodzi o przetrwanie gatunku i prokreację. No cóż.
To, co mnie się podoba w tym procesie najbardziej, to kolor tych ryb. W tym momencie. Chciałbym, żeby zawsze miały takie kolory. Naprawdę byłoby to fajne. Słuchajcie, straciłem moje gurami mozaikowe, parę i jedną z samic yy, plamistą. Nie wiem, co się stało. Ryby były ewidentnie yy, chore. Myślałem, że są... Pierwszy zdechł sam, z samiec, mój piękny samiec, ten mm, mozaikowy. Znalazłem go za grzałką, zmieniając wodę. Kompletnie nie zdradzał jakichkolwiek objawów yy, jakiejkolwiek choroby albo niedyspozycji. Jednego dnia pływał, jadł i wyglądał dobrze, a innego dnia znalazłem go sztywnego, jak to się mówi. Następnie y, dwie samice, y, mozaikowa i plamista, no były ewidentnie chore i podejrzewam posocznicę. I w tym, słuchajcie, w tym przypadku nie wiem, skąd się to wzięło. To się mogło wziąć z wieku ryby, bo te ryby mają już po pięć lat. Mam nadzieję. Wszystkie ryby wyglądają zdrowo, nic się nie dzieje, aczkolwiek te dwie ryby, no niestety nawet nie, nie, na, nawet nie próbowałem ich w jakikolwiek sposób leczyć, ratować. Niestety, no powiem tutaj kontrowersyjną rzecz. Te ryby zostały przeze mnie uśmiercone, bo naprawdę nie chciałem ryzykować choroby skalarów i ogólnego akwarium, bo to by wytłukło całe akwarium. No tymczasem, jak pewnie widzicie, gurami cały czas szykują się do tarła. Jest to całkiem ciekawe do... Całkiem jest to widowisko. Zawsze jak ryby składają ikrę, jest to zawsze widowiskowe i ciekawe. Siema.